Martwią mnie znikające kanały, których treści są wartościowe, chociażby jako materiał porównawczy. Bo można nie lubić twórcy, mnie też nie wszyscy lubią. Mnóstwo osób mnie irytuje i ja wielu wkurzam. Bo wiecie, szanowni państwo, na przykład na kanale Mirabelki był wywiad, w którym Jan miał powiedzieć, że torebka Beaty została w domu i była pusta. Ja tego nie słyszałem, nie zdążyłem wszystkiego przesłuchać i to wyparowało. Chcąc robić zestawienia i analizy, wszelki materiał jest na wagę złota. Szczególnie, że przysiągłbym, że słyszałem, jak w jednym z nagrań Jan twierdził, że torebka zniknęła razem z Beatą. Mam taką dziwną taktykę analizowania opartą o oś czasu. Zestawiam słowa z sytuacjami dziejącym się wokół sprawy w danym momencie. To pozwala zbadać, co może powodować zmianę narracji. A potem wokół tego powodu krążę i drążę. Największą zagadką dotychczas był czas, w którym świadkowie rano widzieli Jana. Powstały domysły, że może ktoś inny jechał autem, że może nawet były dwa auta. Może i tak było, ale ja upierał się będę przy innej wersji. Wszystko rozchodzi się o te nieszczęsne 10 minut. Zrobiłem eksperyment. W moim zespole jest 9 osób. Nagle poprosiłem wszystkich, którzy mają zegarki tarczowe, aby zapisali dokładną godzinę. Różnice były niewielkie. Wahały się między 10 sekund a prawie 2 minuty. Badanie objęło 4 zegarki. To samo powtórzyłem na spotkaniu rodzinnym i porównałem rozbieżność czasu na kolejnych 7. Wynik uśredniając, to była różnica 1,5 minuty. Punktem wyjściowym był mój zegarek. Wstępne założenie jest takie, że pod uwagę biorę tylko te urządzenia, które muszą zostać nastawione manualnie, czyli telefony odpadają. To teraz kartki i ołówki w dłoń. Załóżmy, że pani gospodyni miała czas ustawiony o minutę wcześniej, czyli mamy 9:44. I załóżmy, że kamera, która uchwyciła Jana na wjeździe, była przyspieszona o minutę, to mamy 9:51.
Mamy 7 minut do rozdysponowania. Naćmierz od Poradza dzieli 3000 metrów jadąc polami. Jadąc pi razy oko 80 na godzinę, bo wiemy, że Janek lubi szybką jazdę, w 2 minuty jest w Poradzu, gdzie widzi go sąsiad, czyli mamy 9:46. Jadąc przepisowo do Łobza, dotrzemy w 7 minut 9, jeśli stalibyśmy na światłach remontowanej drogi. Jadąc natomiast powiedzmy nieprzepisowo, zostając przy 80 km na godzinę, do Łobza dotrzemy w 5 minut. Czyli oto nasze magiczne 7 minut i mamy 9:51, bo przecież nie znamy dokładnego czasu co do sekundy, a nawet co do minuty. Znamy jakieś tam zaokrąglone i przybliżone wartości. Zatem nie jest to niemożliwe, a śmiem twierdzić, że wielce prawdopodobne, a nawet graniczy z pewnością, że właśnie tak było. Kto zapisał, niech teraz rzuci okiem na oś czasu i da znać, jak to widzi. A skoro pani Janina, pan Maciej i kamera uchwyciły Jana w tym przedziale czasowym, to czy Jan i Agnieszka mijają się z prawdą? Nie wiem, czy kamera była prywatna, miejska czy samochodowa, ale jakaś była. Obstawiam tę ostatnią, bo nagranie jest z wjazdu, czyli myliłem się, że to była za 10 jedenasta. To rzeczywiście była 9:50 po razy oko. Gołąbeczki poradzkie twierdziły, że Jan na Kolejowej w Łobzie zjawił się około 9:20, a potem udali się do Poradza, gdzie mieli dotrzeć w pół do 11. Podkreślając przy tym, że wcześniej byli w banku i u adwokatki. I w te wizyty wierzę, bo oba te miejsca dzieli minuta autem, w porywach do dwóch, jeśli jakiś pacan zablokuje drogę wyjeżdżając z parkingu. Natomiast od Kolejowej te miejsca dzielą niespełna 3 minuty, czyli Janek pojechał zmienić auto, kolejno zjawił się u adwokatki i w banku, tak żeby byli świadkowie czy nagrania, że chwilę po 10 rzeczywiście byli tam, gdzie twierdzili. Spokojnie dokonali tego przez 30 minut z ewentualnym przebraniem się włącznie. I gdyby nie to, że jest dwóch świadków i nagranie, można by łyknąć tę bajkę o 9:20. Pochylmy się zatem nad kluczowymi 30 minutami, bo w końcu ten telefon Beaty zalogował się w okolicy Łobza lub w samym Łobzie o 11 I ja o nic nie oskarżam Jana i Agnieszki, ale skoro solidarnie oboje mijają się z prawdą co do rozkładu jazdy, to nie mogę im wierzyć, że nie mieli telefonu Beaty. Zatem co było dalej? Możemy hipotetyzować, bo po pierwsze nie wiemy, czy policja zabezpieczyła monitoring miejski i ten prywatny, który jest na wjeździe do Poradza. Nie wiemy, czy do Poradza wracali główną trasą i czy z niej nie zboczyli po drodze. A może wybrali bardziej krajoznawczą. Podobno ktoś wie, do której wieży logował się telefon Beaty. Ja nie mam takich informacji, ale w przeciwną stronę mamy na przykład tuż obok rzekę Regę, jezioro Hyclowskie, a w przeciwną do Poradza można dojechać przez Worowo i Prusinowo, gdzie też Rega sobie płynie. Turystów zachęcam do odwiedzenia starego mostu kolejowego linii 410. Sorry, jednak 420. Wybaczcie, nie mogę się dziś skupić. W każdym razie zmierzam do tego, że do tanga trzeba dwojga. I alibi mogło być doskonałe, gdyby nie to, że trzy osobne źródła je podważają. Być może policja sprawdziła logowania telefonu Agnieszki? Bo moim zdaniem te kolejne 30 minut, gdyby były zabezpieczone logowania i monitoringi, dałyby odpowiedź, gdzie warto szukać telefonu. No chyba że wrócił do Poradza i pojechał po 12 na wycieczkę do biogazowni, w co wątpię. I znów ojciec dałby alibi nie do podważenia, gdyby nie cholerna kamera w Bełcznej i ta w biogazowni. Ojej, ojej. I teraz znów. O 20:45 Jan wyjeżdża z Poradza, a około 13:30 widziany jest w banku. Twierdzi, że w tym przedziale czasowym widział się z dziećmi, co potwierdza Agnieszka. A czego nie potwierdziły dzieci, które są przekonane, że rozmawiały tylko z dziadkiem. Resztę już znacie. Już abstrahując, że tak szczegółowo pamiętają ten dzień, to praktycznie nic nie pokrywa się z rzeczywistością. My znamy fragment, oby prokuratura miała więcej. Mi tyle wystarczy, by im nie wierzyć. Agnieszko, przemyśl to, póki jest jeszcze czas. Później może nie być drogi powrotnej. Słyszymy się w tym tygodniu w sobotę. Coś te moje podcasty piątkowe i niedzielne średnio was kręcą. Dlatego przygotuję coś na kolejny tydzień i będę je wrzucał na razie co 2 tygodnie. Za suby dziękuję, za łapy się kłaniam. I oczywiście pozdrawiam. Beniamin.
Dobra, bo jeszcze coś mi się przypomniało. W wywiadzie dla kanału Kryminalnego Ekstra Agnieszka powiedziała, że gdy dzieci wróciły ze szkoły, to była babcia, ona i Jan. Natomiast dziadek miał być w kurniku. Nie, ale dzieci twierdzą inaczej. I relacja mieszkańców wsi jest taka, że przysłowiowe spodnie to nosi tam jednak matka Janka, a ojciec jest raczej bardziej spolegliwy i generalnie nie jest z niego jakiś kawał wiecie czego. Natomiast Agnieszka upiera się, że tajemnicę Janka to ojciec zna, a nie matka. I tak podobno było, jak Janek na 3 dni zawinął się do Nowej Gołębicy, nie mówiąc Agnieszce, gdzie jest. I to podobno z telefonu ojca dzwoniono do kogoś, kto był na wycieczce razem z Beatą, by o nią zapytać. To, czy tego ojca chcą wystawić na pożarcie, bo zdrowotnie nie domaga, czy sam tak zdecydował, czy może za mało o nim wiemy. Mi bliska jest wersja, że chłopina o niczym nie wiedział do pewnego momentu. A wy jak uważacie? No dobra, a teraz serio, cześć i czołem. To była Środa z Beniaminem. Klikając w dzwona usłyszysz, gdy wrócę.